Cześć, witam Was w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z taką recenzją i generalnie po prostu z filmem o książce Lights Up. Zacznijmy może od takiej garści faktów na temat tej książki. Lights Up to druga powieść młodej autorki Natalii Fromuth, która swoją karierę zaczynała na Wattpadzie. Więc już jeśli lubicie klimaty Wattpada, to myślę, że może to być pozycja dla Was. Ale jeśli nie, to również. W każdym razie może przejdźmy dalej. Jeśli chodzi o gatunek, to zdecydowanie jest to powieść młodzieżowa, moim zdaniem dla takiej młodzieży w wieku, nie wiem, 12 do 18 lat. Jest to powieść obyczajowa, romans, tak można się w sumie domyślić po barwach, po wydawnictwie, które oferuje głównie tego typu książki. Ale co bardziej zaskakujące, mamy tutaj również wątek kryminalny, więc myślę, że można to nazwać taką obyczajówką młodzieżową z elementami kryminału. Dlaczego mamy wątek kryminalny? A już Wam opowiadam. Już na samym początku, bo pierwsze zdanie brzmi: śmierć dosięgnie każdego. Już na samym początku dowiadujemy się o śmierci jednego z mieszkańców małego miasteczka Portsall, które jest bardzo swoją drogą mrocznym trochę miasteczkiem, mam wrażenie. No i to jest takie miasteczko, że wszyscy się tam znają. No i generalnie umiera jeden z uczniów liceum, jedna z osób tamtejszych, młodych osób, umiera. I była to osoba bardzo religijna i tak dalej. Generalnie ona spada ze skały. No i tutaj mamy całe dochodzenie tego, kto mógł zrzucić go ze skały, albo dlaczego mógł popełnić samobójstwo. Może nic więcej już nie będę mówić, sami się dowiecie. Generalnie mnie całe rozwiązanie sprawy mnie zaskoczyło i podobało mi się, dobrze to było według mnie rozwiązane. Oczywiście możecie uważać inaczej, ale jeśli o mnie chodzi, to nie zawiodła mnie ta książka. Jeśli chodzi o wątek romantyczny, to już na okładce tutaj możemy zobaczyć głównych bohaterów i bynajmniej nie są to osoby które nie wiem, jak to powiedzieć, ale może po prostu powiem wam, kto to jest i wtedy zobaczycie sami. Tutaj mamy Blankę Lavigne, nie wiem, jak to się czyta. Blanka Lavigne, to nie wiem, jak to powiedzieć, ale to jest Blanka, która jest córką szeryfa, który zajmuje się właśnie tą sprawą, zajmuje się śmiercią tego młodego Enza, bo chyba nawet tego nie powiedziałam, ale ten młody chłopiec, który umarł, to jest Enzo. Tak naprawdę w prologu mamy jego pogrzeb. A ten chłopak to jest Lance de Rose. Nie wiem, jak to... Na pewno to jest de Rose, on ma nazwisko de Rose, ale jak on ma na imię? Jakoś Leons, tak, Leons de Rose. I no, nie chcę tu nikogo spoilerować, no ale między nimi, tymi bohaterami się rozwija wątek romantyczny. Podoba mi się to, w jaki sposób on się rozwija, dość taki płynny w sumie. Czasem to jest takie nagle wow. Tutaj mamy Blankę, uczennicę, bardzo dobrą zresztą, która walczy o stypendium, żeby wyjechać do Paryża, żeby wyrwać się z tego miasteczka, ale przede wszystkim dlatego, że Blanka cierpi na bezsenność, która też tutaj jest dość ważnym wątkiem. Też możemy zobaczyć, jak funkcjonuje taka osoba, która w ogóle nie śpi. W tym przypadku tutaj Blanka, która nocą wykrada się z domu i przemierza ulicę mrocznego miasteczka na własną rękę nocą, bo już nie może usiedzieć w swoim pokoju. I dlatego właśnie Blanka chce jechać do Paryża, żeby tam szukać leczenia od bezsenności, bo w tym miasteczku nikt nie chce jej pomóc. Niestety. A też nie stać jej, żeby jej rodziny w ogóle, żeby sami mogli się tam wybrać. I Blanka walczy o stypendium. Jest dobrą uczennicą, jest grzeczną dziewczynką, przynajmniej tak uważają jej rodzice. Chociaż trochę sama przyznaje właśnie, że przestaje trochę być grzeczną dziewczynką w momencie, w którym zaczyna uciekać nocami z domu i okłamywać trochę swoich rodziców. Jeśli chodzi o The Rose'a, czyli naszego drugiego bohatera, tutaj głównego, to jest... Tutaj mamy już troszkę bardziej niegrzeczną postać osoby, która pali papierosy, handluje tytoniem i w ogóle swoją drogą to handlowanie tytoniem jest takie, nie wiem, według mnie to mogło być na przykład handlowanie narkotykami, miałoby to jakoś większy wydźwięk moim zdaniem. Trochę dziwnie to według mnie wyszło, ale no dobra.
No i nie wiem, coś jeszcze chciałam powiedzieć. Aha, jeszcze bohaterowie nasi mają rodzeństwo. Blanka ma młodszego brata, Antoniego, który jest przesłodką, przecudowną postacią, uwielbiam go. To jest bohater, który tutaj fajnie jednoczy też trochę naszą parę. A The Rose też ma brata, który w sumie łączy trochę tutaj ten wątek romantyczny. Tylko że The Rose ma brata starszego, który to właściwie... A zresztą sami zobaczycie. Już może nie będę Wam tak dużo tutaj spoilerować, chociaż wydaje mi się, że jakby nie zaspoilerowałam, tylko bardziej tak wam po prostu fakty o tych bohaterach. Książka ma niecałe 300 stron i jest podzielona aż na 37 rozdziałów. Te rozdziały są po prostu dość krótkie i jakby w sumie to jest spoko całkiem, bo możecie dosłownie, macie 2 minuty czasu, to możecie dać sobie przeczytać rozdział. To jest bardzo fajne. Ostatnie kilka rozdziałów, może nawet Wam powiem ile, jest pisanych, znaczy opowiadanych w sumie z perspektywy właśnie tutaj The Rose'a, bo cała książka jest w narracji pierwszoosobowej. Zdecydowaną większość opowiada nam Blanka. Od rozdziału tam 30 któregoś, rozdział jest wszystkich 37, to już chyba wspominałam, od 33 rozdziału narrację przyjmuje The Rose, co jest w sumie ciekawą odmianą, bo w sumie tam się dzieją też takie wydarzenia, że hit. Generalnie <clears throat> to jest książka, która może naprawdę chwycić za serce, która może naprawdę wzruszyć, skłonić do refleksji. No, to jest książka, która po prostu, no, <laughs> może naprawdę pokochać bohaterów, naprawdę się wkręcić, wciągnąć, usiąść i po prostu czytać i czytać. Ale zdaję sobie z tego sprawę, że nie wszyscy będą tak mieli. Ale jakby jak ktoś ma troszkę taki, jak ktoś jest taki bardzo wrażliwy, to na pewno go to poruszy. Może być tak, że nawet trochę się popłacze. Bo jest tutaj dużo emocji. W sumie nic, z jednej strony nic takiego strasznego, chociaż nie, dobra, dzieje się. Kurczę, abym wam w sumie chciała powiedzieć. Nie wiem, dobra, może zrobimy segment ze spoilerami. Dajcie znać, czy chcielibyście jakiś film ze spoilerami, bo dobra, tutaj może tego, tutaj nie będzie spoilerów, możecie oglądać spokojnie dalej. I wcześniej. No.
No ta książka zdecydowanie pokazuje tutaj problemy nastolatków, pokazuje różne rzeczy ważne. No i no, jakby młodzieżówka, no wiadomo, nie? Prosty język, potoczny, jakby nieskomplikowane jakieś tematy, nieskomplikowana w sumie też fabuła, chociaż pomysł według mnie był bardzo fajny i bardzo mi się podoba zawarcie wątku kryminalnego, którego rozwiązanie mi się podobało. Wiem, że to już wspominałam, ale po prostu musiałam to jeszcze raz powiedzieć, że naprawdę zaskoczyło mnie to wszystko. No poza tym oczywiście ja się spotykałam u głównych bohaterów, bo myślę, że to jest w większości romansów już przewidywalne, przynajmniej w moim przypadku, że od razu jestem w stanie wyczuć, że bohaterowie się zejdą. No ale no to chyba wiadome było. Generalnie nie, no dużo rzeczy mnie zaskoczyło i byłam w szoku naprawdę. Przez chwilę myślałam właśnie, że to mi się mniej spodoba niż Perfectly Wrong, czyli pierwsza książka tej autorki. Zresztą tutaj jest jej okładka. O, właśnie. To jest okładka pierwszej książki tej autorki, ja to w ogóle mam tą autorkę. Jak widzicie, jest bardzo młoda. No. W sumie nie jestem w stanie wybrać, która mi się bardziej podobała. Wydaje mi się, że Perfectly Wrong bardziej się przywiązałam trochę do bohaterów, chociaż jakby oni mnie na początku denerwowali w Perfectly Wrong, a później ich po prostu pokochałam całym sercem, tak naprawdę całym, całym sercem. Tutaj od początku lubię bohaterów, od początku ich wspieram. Podobają mi się wątki poboczne bardzo. Więc no nie wiem, bardzo ciężko mi jest tutaj wybrać. Naprawdę myślę, że jeśli lubicie po prostu młodzieżówki, lubicie romanse, lubicie trochę emocji takich, takiego wzruszenia, ale nie takiego, wiecie, że płaczecie, bo na przykład wszyscy umierają i po prostu nie wiadomo co, tylko po prostu płakać z jakichś prostych przyczyn, po prostu zastanowić się nad czymś i tak na przykład tak, no jakby wiecie, różne są problemy w życiu, różnych rzeczy tutaj można doświadczyć. O rety, to była fajna książka, naprawdę mi się podobała. Moja cena to jest 4 na 5. I teraz, no jakby nie mogę dać 5 na 5, ponieważ to jest młodzieżówka, jednak ona, no taki wiecie, język potoczny, jednak nie przekazuje, znaczy przekazuje trochę wartości. Może stać się dla kogoś jak najbardziej motywująca, skłaniająca do jakiejś refleksji, taka inspirująca.
Ale nie jest to powieść wybitna, żeby ją oceniać jakoś wysoko. To jest po prostu bardzo dobra książka na po prostu miłe spędzenie czasu, na odrobinę rozrywki. Ja nie wiem w sumie, co tu mogę wam jeszcze powiedzieć, bo chyba to jest wszystko. Jeszcze jedna w sumie kwestia. To jest kwestia playlisty, której nie ma. Znaczy, bo nie, znalazłam na Spotify playlistę Lights Up, ale tutaj w książce nigdzie ona nie jest napisana, więc nie wiem, czy ta playlista istnieje, czy nie. Koniec końców. <laughs> Ale jeśli istnieje, to na pewno jest tam piosenka Lights Up Harry'ego Stylesa. Generalnie, bo pierwsza książka, Perfectly Wrong, nawiązywała trochę tytułem do piosenki Shawna Mendesa. I tam nawet był jej fragment Perfectly Wrong. I jak zobaczyłam tytuł tej książki, od razu pomyślałam o piosence Harry'ego Stylesa, ale jakby o tej książce, to o tej piosence tutaj nic nie było zawarte jakby w powieści, więc nie wiem. Ale Lights Up, moim zdaniem, jego tytuł odnosi się do kilku rzeczy w sumie. Między innymi do latarni. Do tego według mnie też się odnosi tutaj to świecąca literka O, która od samego początku zwróciła moją uwagę. Lights Up jakby odnosi się właśnie do tego światła latarni, rozświetlania latarni. Tam latarnia jest też bardzo ważnym miejscem w tej powieści, nie chcę wam tutaj już nic więcej zdradzać. Lights Up też może się odnosić do papierosów, bo jakby rozpalania papierosów, co nie? Które co robi cały czas The Rose. Oraz jakby też do takiego metaforycznego światła, takiego poszukiwania siebie. Sami zobaczycie, myślę, że po prostu musicie to przeczytać. Nie wiem, nie mam tutaj innych pomysłów. O, tutaj mamy nawet dedykację. Dla wszystkich, którzy stary wpatrują światło na swoim szlaku. Bardzo mi się podoba ta dedykacja, ponieważ dedykacja przecież zwykle się pisze temu jakimś na przykład postaci, no jakiejś osobie ze swojej rodziny, najbliższego otoczenia. A tutaj autorka postanowiła zadedykować książkę dużo większej liczbie, grupie osób. To wszystko. Mam nadzieję, że zachęciłam Was do przeczytania tej książeczki.
Pięknej. Dajcie znać, czy chcielibyście więcej takich recenzji, bo w sumie całkiem fajnie się bawiłam, recenzując ten dla Was. Ta książka miała premierę 27 lipca, czyli tam, dobra, kilka tygodni temu, ale byłam na wyjeździe, kiedy była jej premiera i ja chciałam ją przed premierą już przeczytać w sumie, ale nie wyszło. No, w każdym razie widzimy się, mam nadzieję, już niedługo w jakimś kolejnym filmie. Dajcie znać, co chcielibyście zobaczyć. Do zobaczenia.